Przybyli do Polski z ponad pięćdziesięciu krajów świata, pokonując nierzadko tysiące kilometrów. Wszystko po to, by wspólnie przygotować się na Światowe Dni Młodzieży, które po raz drugi w historii odbywają się w naszym kraju. Gospodarzem wydarzenia jest Kraków, jednak barwne i rozśpiewane korowody pielgrzymów można było spotkać w ostatnich dniach także na ulicach województwa śląskiego i na finałowym koncercie w ramach Dni Diecezji na lotnisku Muchowiec.
Gościmy pielgrzymów, to dla nas wielka radość. Myślę, że równie ważne jak przyjazd Ojca Świętego to jest wizyta tych e, tysięcy młodych ludzi w naszym regionie. Myślę, że spędzą tutaj dobrze czas, że jesteśmy dla nich gościnni, przyjaźni i że będą dobrze nas wspominać, a co najważniejsze, aby tu chcieli wracać.
Religijny festiwal zainaugurowany przez Jana Pawła drugiego trzy dekady temu za każdym razem cieszy się ogromnym zainteresowaniem młodych ludzi. Każdy z nich na swój sposób przeżywa to wyjątkowe święto.
Alors cette semaine, ce qui est formidable, c'est qu'on peut donc on va pouvoir euh, parler avec euh, d'autres personnes de la euh, bah, de Jésus.
Przyjechałam tu, żeby spotkać się z innymi młodymi ludźmi, którzy też są chrześcijanami, żeby przeżyć duchową przygodę z innymi, doświadczyć wiary, spotkania z Bogiem, radości i nabrać nowej nadziei na przyszłość.
Donc, ce qui est super, c'est qu'on a des temps pour pouvoir euh, aller évangéliser euh, la Pologne.
Obok czasu spędzonego na modlitwie i spotkaniach z rówieśnikami, młodzież miała okazję poznać zabytki, kulturę i historię naszego regionu. Jak sami podkreślają, duże wrażenie zrobiła na nich wizyta na Jasnej Górze.
C'est un endroit très poignant.
To jest bardzo ważne miejsce dla Polaków i to się czuje.
Euh, on sent la, la tendresse de la Vierge Marie qui vient caresser notre cœur de façon exceptionnelle et qui vient nous dire que toutes les grâces seront reçues, qui vient nous encourager dans notre foi.
Niesamowita jest obecność Maryi. Można poczuć się w tym miejscu jej dzieckiem, zobaczyć i doświadczyć wiary Polaków.
Et on sent toute la foi des Polonais dans ce lieu magnifique.
Mogliśmy się tam pomodlić i był to dzień niesamowitego napełnienia się łaskami.
Et vous avez beaucoup de chance de l'avoir au cœur de votre pays.
Właśnie na Jasnej Górze dwudziestego ósmego lipca papież Franciszek odprawi mszę świętą i spotka się z pielgrzymami. To spotkanie ma wyjątkowy charakter także dla Włochów, którzy wbrew bliskości Watykanu stanowią jedną z liczniejszych grup pielgrzymów w trakcie tych dni.
I really wish to meet the Pope one time because uh, I live in Italy, so I, I didn't really have the opportunity to go to Rome, but this is a great opportunity to meet the Pope with uh, a lot of young people that uh, came here for Jesus and the Pope.
Naprawdę chciałem spotkać się z Ojcem Świętym raz jeszcze, tutaj. Mieszkam we Włoszech i mam sposobność częstszego kontaktu w Rzymie. Jednak to jest niepowtarzalna szansa, by spotkać się z nim wraz z tysiącami młodych ludzi z całego świata, którzy przybyli tu dla Jezusa.
W organizację wydarzeń towarzyszących Światowym Dniom Młodzieży włączyło się województwo śląskie i Koleje Śląskie, które przygotowały dla pielgrzymów ponad sześćdziesiąt dodatkowych pociągów. Duża część z nich kursowała w trakcie dni w diecezjach i umożliwiała dotarcie do Muzeum Auschwitz-Birkenau, Sanktuarium w Piekarach Śląskich czy na lotnisko Muchowiec.
Przygotowujemy się jeszcze oczywiście do dnia dwudziestego ósmego lipca, kiedy wytrasowujemy dodatkowe dwadzieścia pięć połączeń do Częstochowy. W tym dniu jest to dzień dla nas szczególny tak naprawdę, bo wtedy zarówno pielgrzymi zarejestrowani, jak i mieszkańcy całego województwa śląskiego, jak i przyjezdni będą mogli podróżować naszymi pociągami bezpłatnie.
Uruchamiamy dodatkowe połączenia i wzmacniamy połączenia regularnie kursujące.
Organizacja wydarzeń związanych ze Światowymi Dniami Młodzieży w naszym regionie to ogromna operacja logistyczna. Przygotowanie wielkiego koncertu na Muchowcu, organizacja transportu publicznego i zagwarantowanie bezpieczeństwa uczestnikom to jedno, ale równie ważne było samo przyjęcie kilkudziesięciu tysięcy pielgrzymów z całego świata.
Myśmy właściwie z takiego założenia wyszli, że nie będziemy tych młodych lokowali w halach sportowych, w akademikach, w szkołach, tylko właśnie w rodzinach. I ten apel, właściwie zaczęliśmy prosić o to od kolędy, czyli od grudnia ubiegłego roku. Prosiliśmy o to, żeby się zgłaszały rodziny. Ten apel się spotkał z takim bardzo dobrym odzewem, bo mieliśmy dwadzieścia tysięcy ludzi chętnych do przyjęcia pielgrzymów, dwadzieścia tysięcy rodzin, czyli domy się otwarły, rodziny się otwarły.
I ta gościnność mieszkańców regionu z miejsca podbiła serca młodych ludzi.
Są zauroczeni, można powiedzieć, zachwyceni polską gościnnością, wiarą Polaków, przyjęciem. E, oczywiście od spraw duchowych po cielesne, no bo niestety jedzenie, posiłki są jednak inne niż we Francji. E, bardzo im smakuje wszystko i cieszą się, że mogą w tej chwili być u rodzin, bo śpimy od trzech dni w rodzinach i ten kontakt z, z rodzinami, nawet brak języka, no pozwala im na doświadczenie, czym jest polska rodzina.
Colin dotarł do Katowic z Dubaju i jak sam mówi, czas w trakcie oczekiwania na spotkanie z papieżem Franciszkiem upływa mu zdecydowanie zbyt szybko.
The plans for the next days is we'll be going to Krakow after two days on twenty-fifth, and we'll be celebrating the World Youth Day.
Mamy sporo planów na najbliższy czas. W poniedziałek dwudziestego piątego wyruszamy do Krakowa, gdzie będziemy wspólnie celebrowali Światowe Dni Młodzieży, które niestety już trzydziestego pierwszego lipca kończą się i naprawdę będziemy tęsknić za nimi i ich atmosferą.
So on the thirty-first, the World Youth Day will come to come to an end. So I'll be missing a lot, you know.
I właśnie ta wyjątkowa atmosfera, poczucie jedności i wspólne świętowanie w trakcie tych dni udzielała się wszystkim, niezależnie od pochodzenia, koloru skóry czy bagażu doświadczeń.